To, jak myślimy o świecie, wpływa na nasze możliwości i ograniczenia. Przekonania wpływają na to, co jesteśmy w stanie osiągnąć. Nawet to, czy uważamy, że nasi studenci mogą opanować dany materiał, decyduje o tym, czy rzeczywiście im się uda. Również naukowcy często poddają się nieprawdziwemu przekonaniu, że inteligencja czy talent są niezmienne. Profesor Carol Dweck w ramach swoich wieloletnich badań nad motywacją wskazała dwa podejścia dotyczące postrzegania możliwości, tak zwany growth mindset, nastawienie na rozwój, i fixed mindset, nastawienie na trwałość. Oczywistym jest, że wrodzone predyspozycje, inteligencja czy talent mają znaczenie. Fiksując się jednak na ich posiadaniu lub braku, człowiek podświadomie ogranicza możliwości własnego rozwoju. Dzięki próbowaniu nowych rzeczy, podejmowaniu wyzwań, a także wysiłkowi i wytrwałości w dążeniu do celu, tworzą się nowe połączenia w mózgu, a stare są wzmacniane, co zwiększa nasz potencjał intelektualny. Ocenianie, porównywanie, nagradzanie za osiągnięcia może negatywnie wpłynąć na motywację i pogłębić nastawienie na trwałość. Kluczowe jest tworzenie środowiska, które będzie wzmacniało nastawienie na rozwój, czyli zachęcało do próbowania i zadawania pytań, akceptacji dotychczasowych trudności, dostrzegania sensu zaangażowania, uczenia się na błędach czy doceniania roli informacji zwrotnej. Jeśli masz wątpliwości, to normalne. W końcu jesteśmy naukowcami i wątpliwości są w pewnym sensie zakodowane w naszej pracy. Pamiętaj jednak, że zmiana nastawienia jest możliwa, nawet jeśli cechy temperamentu czy osobowości i dotychczasowe doświadczenia wzmacniały nastawienie na trwałość. Przekonania można modyfikować. Zmieniają się przecież wiele razy w trakcie naszego życia na podstawie doświadczeń. Nie stanie się to od razu, ale po jakimś czasie efekty w postaci zwiększenia satysfakcji z wyników naszych studentów czy pracy własnej zaczną być widoczne. Uświadomienie sobie tego jest pierwszym krokiem do zmiany. Zmiana będzie też znacznie łatwiejsza w nastawionym na rozwój środowisku. Dlatego zaczynamy nad nią pracę już dziś. Jeśli zainteresowała Cię ta koncepcja, odwiedź stronę Centrum Nowoczesnej Edukacji i dowiedz się więcej o nastawieniu na rozwój.